Seria Anatomiczne Macanki zawiera elementy nagości ukazywane wyłącznie w celach edukacyjnych. Treści dedykowane są uczniom i studentom kierunków medycznych. Wszystkie osoby przedstawione na nagraniach są pełnoletnie i wyraziły zgodę na publikację ich wizerunku. Dzień dobry! Kolejny odcinek serii Jak się rusza, a dzisiaj, ponieważ staw będzie duży, to odcinek będzie mały. Porozmawiamy o stawie biodrowym. Zapraszam. Staw biodrowy to duży, prosty, wieloosiowy staw kulisty. Dlaczego prosty? Ponieważ w jego budowie biorą udział tylko dwie kości, kość miedniczna i udowa. Dlaczego wielosiowy? Ponieważ ruchy odbywają się w wielu osiach. A dlaczego kulisty? Ponieważ jedna z powierzchni stawowych przypomina właśnie kulę. Powierzchnie stawowe stawu biodrowego tworzą pokryta chrząstką szklistą głowa kości udowej oraz panewka stawu biodrowego utworzona przez kość miedniczną. Panewka dodatkowo pogłębiona jest chrzęstnym obrąbkiem. Na moim kanale znajdziecie dedykowany odcinek właśnie o obrąbku stawowym. Ruchy w stawie biodrowym to zgięcie, wyprost, odwiedzenie, przywiedzenie oraz rotacje zewnętrzna i wewnętrzna. Zobaczmy to jeszcze raz na modelce w pozycji stojącej. Mamy zgięcie, teraz wyprost, odwiedzenie, przywiedzenie oraz rotację zewnętrzną i wewnętrzną. Jeszcze dla ścisłości. Pamiętajcie, że krętarz większy, tutaj niebieski, to nie staw biodrowy. Stawu biodrowego należy szukać poniżej kolca biodrowego przedniego, górnego i dolnego, a więc w obszarze pachwiny. Tak jak obiecałem, staw duży, więc odcinek mały. Mam nadzieję, że taka skompresowana forma jest dla Ciebie atrakcyjniejsza i bardziej pomocna niż rozwleczone odcinki. Dajcie znać w komentarzu. Ja tymczasem za dzisiaj dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku.